To jest moje życie, muzyka to cały mój świat. Gdybym w życiu nie miał jej, nic bym nie był wart. To jest moje życie i muszę przeżyć je. Nawet kiedy zdarzy się być na samym dnie. To jest moje życie, które nieraz kogoś dawało. To jest moje życie, którym farta było mało. Kiedy rano wstawałem, nie chciało mi się nic, no bo masa problemów, długów i chciało wyjść. Ja może w kieszeni tylko zeta 3, a problemów tyle, że aż się cisnęły łzy. Pierwszej kawy łyk już nie pobudzał mnie i wszystko, co było dobre, było złe. W tamtym momencie potrafiłem wytłumaczyć sobie, że Łukasz, jeszcze będzie dobrze, wszystko uda się. Życie jedno masz i musisz przeżyć je. Nie dajesz rady, to pamiętaj, że jest na tym świecie ktoś, kto pomoże ci. Poda rękę i wysłucha, kiedy kurwa płyną łzy. Każdy ma problemy i to normalne jest, ale mamy w sobie siłę, by rozwiązać je. Każdy z nas może znaleźć się na życiowym zakręcie. Pseudoprzyjaciele mówią, że pomogą, odwracają się napięcie. W głowie spięcie i od życia pierdolnięcie, że nie będziesz chciał nic więcej. Ja to życie znam z autopsji, nieraz szedłem prostą drogą, twardo kroki swe stawiałem, chociaż droga była prosta, to się na niej przewracałem. Dzięki wierze, dzięki wierze, znów wstawałem. To jest moje życie, muzyka to cały mój świat. Gdybym w życiu nie miał jej, nic bym nie był wart. To jest moje życie i muszę przeżyć je. Nawet kiedy zdarzy się być na samym dnie. Być na samym dnie to nie jest przecież wstyd. Nawet z samego dna można też osiągnąć szczyt. Nie jest ważne, ile razy upadamy. Ważne, że się podnosimy, wnioski wyciągamy. Ile takich sytuacji miałem, nawet już nie liczę. Niektóre też mogły dla mnie się zakończyć nawet z niczym. Takie życie. Teraz je doceniam, na farta nie liczę. Nie jest sztuką paść, ale podnieść się. Lecieć po marzenia małe i te duże, które spełniać chcę. Chociaż tym, co robię, brak mi jeszcze ideału. Od razu Kraków nie powstał, na spokojnie i pomału. Chociaż nieraz jeszcze błądzę, nikt nie mówił, będzie lekko. Mam rodzinę, mam muzykę, za sobą zostawiam piekło. Jak zacząłem nagrywanie, mówili, że zwariowałem. Jak stanę na końcu drogi, powiem, żyłem tak jak chciałem. To jest moje życie, muzyka to cały mój świat. Gdybym w życiu nie miał jej, nic bym nie był wart. To jest moje życie i muszę przeżyć je. Nawet kiedy zdarzy się być na samym Dnie. To jest moje życie, muzyka to cały mój świat. Gdybym w życiu nie miał jej, nic bym nie był wart. To jest moje życie i muszę przeżyć je. Nawet kiedy zdarzy się być na samym dnie.